Dziś chciałem pokazać Wam problem nieco bardziej skomplikowany, niezwiązany z turystyką, a z tym, co dzieje się na Ukrainie. Pokażę Wam, jak ta wojna na Ukrainie wygląda z perspektywy Hiszpanii. Pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał i zostawić łapkę w górę. Dzięki. A teraz ruszamy z tematem.
Słuchajcie, tu na Placu Katalońskim odbywały się największe demonstracje. Tu było również takie wydzielone stoisko, gdzie protestowano przeciwko działaniom wojennym, które obecnie odbywają się na Ukrainie. Jak widać po miesiącu czasu niestety nie ma już po tym śladu, nie ma ani stoiska. Tak naprawdę ludzie no, nie interesują się zbytnio tym tematem, a jedyną pozostałością, która została, to ten baner mówiący o tym, aby NATO zamknęło niebo. Widać, ludzie wrócili po prostu do swoich normalnych, codziennych zajęć. Turyści zaczęli odwiedzać miasto, pojawili się po prostu artyści uliczni, no i troszeczkę ten temat wojny nam przygasł.
A jak ta wojna odbija się na zwykłych mieszkańcach hiszpańskich miast? Po pierwsze, zaczyna brakować towaru, za którego produkcję odpowiedzialna jest Ukraina. W sklepach brakuje wszelkiego rodzaju oleju słonecznikowego, fasoli czy soczewicy. Z tymi produktami obecnie jest największy problem, a sklepowe półki świecą po prostu pustkami. Po drugie, odczuwalne są rosnące ceny produktów spożywczych, jak i paliw. W szczytowym momencie cena paliwa osiągała dwa euro za litr, a obecnie średnia cena wynosi euro sześćdziesiąt pięć, euro siedemdziesiąt.
Słuchajcie, to z kolei, co jest na pewno odczuwalne, to ilość języka ukraińskiego, który słychać na ulicach. No jest go na pewno więcej niż było do tej pory. Natomiast troszeczkę zanikł tak naprawdę język rosyjski. Języka rosyjskiego właściwie nie słychać. Słuchajcie, jestem w tym momencie pod sklepem, właściwie pod delikatesami Trojka. To jest sklep, w którym sprzedawane były produkty zarówno rosyjskie, jak i ukraińskie, polskie, bułgarskie, generalnie z Europy Wschodniej. Sklep działa, sklep funkcjonuje, towaru jest troszeczkę mniej, nigdy nie był oblegany i tak samo jest i teraz. Nie widać tutaj żadnych jakichś śladów bojkotu, jakichś śladów yy, yy, dewastacji, czy niszczenia, czy okazywania niechęci w stosunku do Rosjan, czy śladów poparcia w stosunku do Ukrainy. Po prostu normalnie toczący się biznes z produktami z Europy Wschodniej. Chodzę teraz ulicami miasta i próbuję znaleźć graffiti takie, czy takie napisy, które będą świadczyły albo o wsparciu strony rosyjskiej, albo o wsparciu strony ukraińskiej, ponieważ wiem, że tego typu napisy się pojawiają.
Na barcelońskich ulicach pojawiają się również napisy popierające jedną lub drugą stronę konfliktu, bądź ściśle potępiające działania Rosji. Pewnym zaskoczeniem, ale tylko w pierwszych minutach, mogą być znaki i napisy z wyszczególnioną literą Z, popierające rosyjskie działania na Ukrainie. Napisy stają się jasne, kiedy się im przyjrzymy i odnajdziemy tam również symbole ruchu niepodległościowego Katalonii, który był w ogromnej mierze współfinansowany przez Rosjan. Tyle, że te napisy są bardzo szybko usuwane bądź zamalowywane przez inne graffiti i niejednokrotnie już po paru godzinach od ich powstania ciężko jest nawet je dostrzec czy sfotografować.
Słuchajcie, ja zawsze miałem takie wrażenie odnośnie Rosjan, że mm, oni w Barcelonie dzielili się na dwie grupy. Jedna to ci tacy naprawdę biedni, najbiedniejsza warstwa, w sumie bezdomni, no.
mieszkający po prostu pod chmurką w Barcelonie. Natomiast druga grupa, czyli najbogatsi Rosjanie, ci, którzy posiadali, wiecie, Bentleye, Ferrari, piękne wille w najdroższych dzielnicach Barcelony, jachty w bar- na, przy barcelońskim nabrzeżu. I tych osób w tym momencie nie widać. Nie widać tych samochodów, oczywiście nigdy nie było ich widać jakoś bardzo łatwo, natomiast generalnie nie poruszają się oni po mieście tak, jakby po prostu zniknęli. Tam mamy barcelońskie nabrzeże, tam stały najdroższe jachty, które cumowały w Barcelonie. Z tego, co się orientuję, w tym momencie nabrzeże jest no, prawie że puste. W związku z tym podejdziemy, no i zobaczymy sobie, jak to wygląda. Barcelońskie nabrzeże, Port Vell, czyli najbardziej prestiżowy port w Barcelonie. To tu stacjonowały, czy tu zakotwiczone były najdroższe jachty e, najbogatszych Rosjan mieszkających w Barcelonie. Stąd między innymi właśnie odpłynął jacht Abramowicza. E, obecnie ten port, no oczywiście znajdują się tutaj jakieś drobne łodzie, naprawdę to są drobne w porównaniu do tego, co tutaj przypływało i do tych statków, które tu cumowały. Na chwilę obecną port właściwie jest pusty. Bogaci Rosjanie ewakuowali po prostu swój majątek, przenosząc się w inne tereny, czy to Europy, czy właśnie Rosji. Port barceloński na chwilę obecną, no w sumie pusty i smutny. W ogóle jeśli mówimy odnośnie jachtów i odnośnie właśnie takiego blokowania majątków, które się odbywało tutaj w Hiszpanii, to ja osobiście miałem takie wrażenie, jakby oni bardzo niechętnie blokowali właśnie te jachty, domy czy, czy nieruchomości. Wydaje mi się, że to ma, że na to miała wpływ po prostu mentalność Hiszpanów. Oni jakby bardzo chcą unikać sytuacji konfliktowych, sytuacji nieprzyjemnych, a blokowanie komuś majątku na pewno do takich sytuacji należy. Stąd wręcz moim zdaniem woleliby przymknąć na to oko, żeby po prostu pozbyć się problemu, niż zablokować właśnie jachty, no i w pewien sposób stworzyć sytuację niekomfortową, czy to dla nich, czy właśnie dla Rosjan. Estació Sants, czyli główny dworzec kolejowy miasta. To tu tak naprawdę docierają w pierwszej kolejności uchodźcy z Ukrainy, którzy trafiają do Barcelony. Tu właśnie przy na Estació Sants stworzona jest specjalna strefa, specjalna zona dla tych ludzi, tak aby po prostu mogli w miarę spokojny sposób po prostu ogarnąć kwestie czy to dokumentów, papierów, noclegu i tak dalej, i tak dalej.
Osoby pracujące przy obsłudze strefy dla uchodźców bardzo niechętnie patrzą na wszelkie osoby chcące jej zrobić zdjęcie bądź ją sfilmować. Stąd to nie najlepszej jakości nagranie.
Tutaj na Estació Sants została utworzona strefa dla osób, które właśnie trafiają do Barcelony, przyjeżdżają do Barcelony. I to jest pierwsze miejsce, gdzie stykają się po prostu z administracją barcelońską. Wyrabiane są dokumenty, mówią, gdzie można się zatrzymać, gdzie należy podejść. No i załatwiana jest cała wstępna biurokracja.
Niedaleko Carrer Diagonal w Barcelonie znajduje się konsulat y, ukraiński i y, no, rzeczywiście cieszy się on dość sporą popularnością właśnie w tych dniach. Rzeczywiście rozwiązania systemowe pozwalające właśnie Ukraińcom na y, no, wejście w życie, w nowe życie, w, nowy, w nowe okoliczności są naprawdę dobrze zorganizowane i tak naprawdę konsulat, pomimo tego, że oczywiście przyjmuje bardzo wiele osób, działa to wszystko bardzo sprawnie y, i Ukraińcy po prostu znajdują tu swój drugi dom. Słuchajcie, konsulat
I tu zakończyło się moje filmowanie. Kiedy przygotowywałem się do nagrania, bardzo szybko podszedł do mnie patrol policji, który mnie wylegitymował oraz po konsultacji z oficerem dyżurnym stwierdził, że nie mogę filmować konsulatu Rosji. Według nich mogłoby to spowodować zagrożenie, którego obawia się policja. Dlatego zabraniają filmowania tego obiektu. Jak dla mnie jest to dmuchanie na zimne, ponieważ konsulat po pierwsze znajduje się w mapach Google'a i każdy może sprawdzić jego lokalizację. Po drugie, znajduje się on naprawdę w znacznym oddaleniu od centrum, około cztery, nawet pięć kilometrów od Placu Katalońskiego. Znajduje się on na samych obrzeżach Barcelony, u podnóża wzgórza Tibidabo, co dodatkowo zniechęca do odwiedzenia tego miejsca. Hiszpanie w tym miesiącu zajęci są swoimi sprawami i jeśli mają protestować, to bardziej w centrum, w okolicy Placu Katalońskiego niż pod ambasadą. A obecnie w Barcelonie odbywają się dwa dodatkowe protesty związane z sektorem edukacji oraz z sektorem transportowym. Te działania wojenne na Ukrainie są również bardzo problematyczne dla ruchu proniepodległościowego w Katalonii. Nie od dziś bowiem wiadomo, że ruch ten w dużej mierze finansowany jest z rosyjskich pieniędzy, choć głośno się o tym nie mówi. Obecnie, kiedy Rosja zostaje wyparta z wszelkich struktur europejskich, zostają nałożone na nią sankcje i embarga, dla ruchu proniepodległościowego oznacza to odcięcie od finansowania. To z kolei oznacza, że Katalonia na kolejne lata traci możliwość uzyskania niepodległości. Znamiennym jest również fakt, że ultraprawicowa partia Vox, będąca politycznym zapleczem Moskwy, od początku wojny właściwie nie zabiera głosu w debacie publicznej. Równie ciekawym zjawiskiem jest samo podejście Hiszpanów do kwestii związanej z NATO czy Stanami Zjednoczonymi. Otóż okazuje się, że Hiszpanie wcale nie są tak entuzjastycznie nastawieni do zamorskiego hegemona, a NATO uważają za sojusz militarny, który po części odpowiedzialny jest za eskalowanie napięcia, ale mówią to tylko w rozmowach prywatnych. Hiszpanie chcą w tym konflikcie pozostać neutralni, mówiąc, że Hiszpania nie jest stroną tej wojny. Dowodem na jej neutralność jest fakt, że jak do tej pory z Hiszpanii na Ukrainę trafia wyłącznie broń defensywna, ale to myślenie zmienia się każdego dnia. Systemowe wsparcie, które zapewnione jest Ukrainie i ukraińskim rodzinom, pomaga uciekającym przed wojną znaleźć w Hiszpanii nowy dom, a Hiszpania jako kraj Zachodu, pomimo swoich relacji biznesowych i finansowych z Rosją czy rosyjskimi oligarchami, zawsze stoi po stronie krajów demokratycznych.